Dziś obiecane ostatnio nagranie o tym, w jaki sposób tworzyć skuteczne oferty. Zapraszam Was serdecznie. Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym nagraniu, które będzie kolejnym nagraniem o moich technikach, metodach sprzedaży. I dzisiaj to obiecane nagranie, o którym rozmawialiśmy tydzień temu, czyli w jaki sposób tworzyć oferty dla klienta, i ono jest bezpośrednio powiązane z taką moją metodą sprzedaży, która mówi o tym, wyciągnij łapę z gaci, kiedy rozmawiasz z klientem. Wiem, ten temat brzmi bardzo kontrowersyjnie, natomiast no trochę tak jest, zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi, ale najpierw serdeczne oczywiście podziękowania za to, co wydarzyło się pod ostatnim nagraniem. Lecimy dalej, 5 komentarzy, będzie kolejna moja metoda sprzedaży, ale o tym na końcu. Będzie też dzisiaj jakiś znowu malutki konkurs, ale rozstrzygniemy ten wcześniejszy. Tam obiecywałem, że dla wybranej osoby zrobię jej audyt jej maila, czyli przejrzę, w jaki sposób piszę maile do klientów i dodatkowo sprawdzę, w jaki sposób konstruuję oferty. No i wybrałem sobie taką osobę, która już miała trochę więcej lajków pod tym swoim komentarzem i to będzie człowiek, który ma pseudonim The Rapist. Także The Rapist, zapraszam Ciebie albo na mojego maila patryk@patrykjasinski.pl lub w dowolnej innej formie możesz się ze mną skontaktować. Ja bardzo chętnie sprawdzę, w jaki sposób piszesz maile do klientów i jak konstruujesz oferty. Przejrzymy to, dam Ci swoje jakieś podpowiedzi, sugestie, wskazówki. Być może też taką wskazówką będzie to wideo. No więc do sedna. Najpierw zacznijmy od tego, czym jest moja metodyka wyciągnij łapę z gaci. I to jest takie moje ulubione, taka obserwacja handlowców. Czy jakichś tam prezenterów, czy na przykład te spotkania networkingowe na przykład, albo śniadania biznesowe. Jak ktoś kiedyś był, to wie, że mniej więcej wygląda to w ten sam sposób. Czyli jest, wstaje sobie gość i mówi: dzień dobry, nazywam się tak i tak, jestem z firmy tej i tej, nasza firma robi to, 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 zajmujemy się tym, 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 tym i na końcu jeszcze czasami się pojawia, a to jest lista naszych klientów, jak tam jeszcze ma jakiś duży rzutnik i wiecie, i te slajdy, takie ładne ikonki. Tutaj zaraz mi się przypomina to, o czym mówiłem w swoim podcaście, w tym nagraniu o 10 słowach najbardziej nadużytych w sprzedaży i w marketingu, że jednym z takich słów jest właśnie słowo zadowolony klient. No bo zaraz po głowie chodzi mi ta reklama, która lata po fejsie tego jednego człowieka, wydał książkę i pisze, ma tą reklamę, dołącz do grona 15 tysięcy zadowolonych czytelników. A skąd on wie, że oni są zadowoleni, nie? Zadzwonił do każdego i się zapytał, stary, jesteś zadowolony, bo mam 14 999 i ciebie potrzebuję jako 15 tysięcy. No słuchajcie, to są często czytelnicy, ja bym nie nadużywał tego słowa, po prostu. I teraz tak samo jest na tych prezentacjach wszystkich, że my Tak mocno trzymamy łapę w swoich gaciach i robimy sobie dobrze tą naszą ofertą, tymi naszymi cudownymi produktami, usługami. To wszystko jest takie cudowne, to w ogóle ratuje ludziom życie, że zapominamy, że na dobrą sprawę, sorry za wyrażenie, ale klient ma to w dupie. Klienta interesuje tylko to, co Ty możesz mu zaproponować, innymi słowy, jaką dasz mu wartość, albo co zyska dzięki współpracy z Tobą. Klienta nie interesuje to, przynajmniej na tym pierwszym etapie, ilu Ty masz zadowolonych klientów. On Cię później może poprosić o referencję, albo może poprosić, żebyś mu pokazał, z kim już współpracujesz. Więc ja o elevator pitchu oczywiście też zrobię osobne nagranie, to tam za jakiś czas. Natomiast bardzo mocno zwracam uwagę na to, w jaki sposób my konstruujemy nasze propozycje do klientów. I teraz uważajcie. W tym ostatnim nagraniu, ono pewnie mignie za chwilę standardowo gdzieś tutaj, mówiłem o tym, dlaczego nie lubimy tak bardzo maili. No i tam przychyliliście się do tego, co mówię, że te maile są za długie, zabierają nam za dużo czasu, są w nich bzdury pisane, które nas niczego w ogóle nie interesują. I ja jestem zwolennikiem tej teorii. I tak samo, sorry, ale wygląda z ofertami, które wysyłamy do klientów, bo wiecie, bo to jest wszystko ważne. Zresztą jest takie stare powiedzenie modne, że papier przyjmie wszystko, nie? Więc jak robisz PDF-a, to możesz tam zamieścić wszystko i warto tam zamieszczać wszystko. No, ja wychodzę z trochę innego założenia i podam to na takim przykładzie, który lubię często podawać, kiedy rozmawiam z klientami właśnie o tym, jak konstruować propozycje ich. Zobaczcie, jeżeli chcesz zakupić okulary, no chcesz zakupić przez neta okulary, no to ja mówię, że to jest taki trzystopniowy i ja tak samo konstruuję oferty, czy to na stronach internetowych z klientami, czy to bezpośrednio gdzieś w ich ofertach. Taki trzystopniowy podział. No bo po pierwsze, to sprawdzasz, czy jest, nie? Czy ma. Czyli dla przykładu wpisujesz sobie w przeglądarkę internetową okulary albo okulary przeciwsłoneczne, czy tam okulary Poznań. Później, a czy ma takie, jakich szukam. Czyli tutaj może wchodzić jakiś parametr techniczny, na przykład tam, wiecie, ten minusy, plusy i tak dalej, albo na przykład konkretny producent, nie wiem, Fendi albo jakiś Dior na przykład, bo to jest twoja ulubiona marka i dopiero w trzecim kroku patrzysz, dlaczego miałbym kupić od niego, nie? Czyli czemu on, ona. Ja dokładnie tak samo konstruuję moje propozycje na szkolenia i gdybym zajmował się dowolnym innym biznesem, bo w każdym z projektów, w którym pracuję, dbam o to, żebyśmy to robili tak trzystopniowo. Czyli pierwszy stopień, czy mamy to, czego szuka klient, drugie, a czy mamy taki, jakiego on szuka i w trzecim kroku, czemu miałbyś skorzystać z naszej propozycji. A ja czasami widzę, wiecie, te propozycje konstruowane przez niektóre osoby, że wiecie, tu jest okładka, tu jest jakaś pierwsza strona, czasami są w ogóle jeszcze spisy treści, to jest w ogóle ciekawe. Tu jest Skorzystali z naszych usług i tam srutu tutu, 15 tysięcy ikonek. Później co otrzymasz ze współpracy z nami, później coś tam, coś tam, coś tam, 16 stron PDF-a. Ja wracam do tego, żeby maksymalnie każdą ofertę, którą wysyłasz do klienta, to maksymalnie ją skracać. Szanuj czas klienta i daj mu sam konkret. Jak on będzie chciał, to on Cię zapyta o dodatkowe pitu-pitu. Ja ofertę na 2 dni szkolenia konstruuję, to jest u mnie 5 stron PDF-a. Dlaczego 5? No bo jak jest jednodniowe szkolenie, to jest dwudniowe, jak jest jednodniowe, to są 4 strony PDF-a. Już Wam tłumaczę dokładnie, jak to wygląda. Po pierwsze, jest okładka. I na tej okładce zawsze zamieszczam kluczowe rzeczy dla klienta, czyli idę tym trzyma. Zamieszczam ich logo, w ogóle w nazwie już oferty, którą robię, staram się, żeby znalazła się tam nazwa firmy klienta. Tu nie będę święty, czasem mi się zdarza zapomnieć, nie? Ale zawsze staram się, żeby już na okładce zobaczył swoje logo, żeby miał to poczucie personalizowania. Ja zaraz wrócę do tych trzech rzeczy. Czyli miał to spersonalizowane i na przykład cele i korzyści szkolenia, tu jeszcze często są jakieś tam warunki techniczne, które trzeba spełnić. I tu jest taka ciekawa rzecz, ponieważ ja tutaj zamieszczam link do wideoreferencji. Ci, co byli na mojej stronie, to pewnie kojarzą, że ja tam mam wideoreferencje nagrane przez moich klientów i właśnie tutaj odsyłam mojego potencjalnego klienta, gdzie jest dosłownie jedno zdanie. Sprawdź, co mówią o mnie moi klienci i ma link klikalny. Druga strona to jest już od razu program. I teraz idziemy, czy mam takie, jakiego szukam. Jeżeli klient poinformował mnie, jestem po dokładnym zbadaniu potrzeb klienta, wiem, czego ten mój klient poszukuje, to mogę mu przygotować dokładnie program. I tutaj jedna z firm, z którą współpracuję, nauczyła mnie robić takie fajne programy takimi modułami, klockami trochę, że mam tam ileś tych modułów, ich jest tam około 30, które mogę zrobić dla klientów i na podstawie właśnie takich puzli ja sobie wklejam jeden dzień szkolenia, to są u mnie 4 moduły, które właśnie są wklejone w jedną stronę programu. No i stąd są dwie kartki, bo jeżeli robię program na przykład na 2 dni szkolenia, no to jest jedna strona, druga, czyli tu już jesteśmy na trzeciej stronie. Na czwartej stronie zamieszczam od razu budżet, który klient musi poświęcić ze wszystkimi informacjami, czyli to ma w cenie, to ma w cenie, to ma w cenie, plus jakieś tam na przykład specjalne rzeczy, czyli jeżeli na przykład proszę o parking, to że proszę, żeby mi zapewnił parking, jeżeli to jest szkolenie na przykład dwudniowe, że proszę klienta, żeby zapewnił mi nocleg, plus oczywiście wyżywienie dla mnie i dla osób, które szkolę. I dopiero na piątej stronie jest o mnie. I tu jest taka notka napisana trochę tak w taki normalny, ludzki sposób. Zresztą jak sobie wejdziecie na moją stronę internetową, czy te wszystkie opisy na YouTubie, czy na LinkedInie, to ja mam bardzo podobny opis. Taki normalny, krótki. Jest tam ileś firm, które szkoliłem, ale to są oczywiście wybrane firmy, no bo ja nie będę klienta zamęczał, wiecie, ja wiem, 250 nazw firm, po co mu to? Co go to interesuje? Ja tam mam 10 kluczowych, one są jeszcze tak fajnie z różnych branż podobierane, żeby klient mógł sobie zobaczyć. I teraz zobaczcie, to są takie jeszcze trzy zasady tworzenia oferty, czyli odwołanie. Ja się bezpośrednio odwołuję do tego, co ustaliłem na etapie badania potrzeb z klientem. Czyli rozmawiałem sobie z klientem, klient mi powiedział, jakie są jego potrzeby, czy jaki chciałby zakres tego szkolenia, czy co jest dla niego najważniejsze, kluczowe, no to staram się, żeby to było w tym, w tym i w tym, nie? W tych trzech rzeczach. Plus jeszcze oczywiście ja klienta pytam o budżet, więc staram się zmieścić w jego budżecie. Drugie to jest personalizowanie i personalizowanie jest bezpośrednio połączone ze słowami kluczowymi. No bo wiecie, dla klienta pewne rzeczy są ważne i klient o pewnych rzeczach wyraźnie nam wspomina. Że na przykład, panie Patryku, zależałoby mi na tym, żeby moi handlowcy lepiej badali potrzeby klienta. No to gdzieś tam w programie zamieszczam to, co powiedział. Albo zależałoby mi właśnie, żeby dobrze pisali maile do naszych klientów po rozmowie, bo widzę, że nie mamy tego w żadnym tam standardzie i to w tym momencie jest wszystko takie zagmatwane. No to również gdzieś tam w programie jest zawarte to słowo kluczowe, o które prosił mnie klient. I zauważcie, że jak wchodzimy w interakcję z klientem, bo tu już jesteśmy, wiecie, na wysyłce maila, na konstruowaniu oferty, te wcześniejsze nagrania właśnie bazowały na tym, jak rozmawiać z tym klientem, to jeżeli rzetelnie przeprowadziłeś analizę potrzeb w trakcie rozmowy ze swoim klientem, to ty już wiesz, co dla niego jest najważniejsze. Czyli innymi słowy, możesz mu przygotować taki program, czy taką propozycję, jaką on oczekuje. I teraz zobaczcie, jeżeli na przykład sprzedawałbym fotowoltaikę, dla przykładu, no to na pierwszej stronie zamieściłbym logo, jeżeli to by była firma, w nazwie firmy też bym zamieścił, w nazwie jak gdyby tego pliku, zamieściłbym nazwę tego klienta, no chyba że byłby to klient indywidualny, no to byłaby to na przykład propozycja przygotowana dla pana Jana Kowalskiego, tu bym jakiś obrazek czepnął, tutaj jakieś tam dwie rzeczy, tu bym mu rzucił, co to będzie, czyli z jakich komponentów będzie miał to wykonane później, jak będzie się kształtowała u niego ta inwestycja i na samym końcu dopiero kto tam skorzystał z naszych usług. Jeżeli tworzyłbym strony internetowe, to analogicznie. Wycena, propozycja przygotowana dla tu logo, tu jakieś tam dwie informacje, później idziemy dalej. To, znaczy to, co mi powiedział klient, na czym mu najbardziej zależy w formie jakichś kafelków, albo na przykład przy stronie internetowej byłoby to łatwiej zrobić na przykład jakimiś infografikami, takimi prostymi trzema, czterema, później ile go to wyniesie i dopiero na końcu o mnie. Bo pamiętajcie, że jak szukacie na przykład knajpy, bo chcecie coś zjeść i patrzycie wtedy, bo ktoś powie, no ale jak szukam restauracji, to ja najpierw patrzę na opinię. No tak, ale jak ty szukasz restauracji, to ty chcesz zjeść. Czyli wiesz, że restauracje mają żarcie i przeważnie sprawdzasz, czy mają takie, jakie cię interesuje, to ewentualnie możesz wcześniej sprawdzić faktycznie gwiazdki, a dopiero później zobaczyć, czy w menu jest coś, co cię interesuje. Tu mogłoby to być zamienione. Natomiast w standardowej propozycji, którą konstruujecie dla klienta, Bierzcie pod uwagę właśnie te czynniki, czyli po pierwsze maksymalnie ją skracajcie. Klient jest odstraszony PDF-em, którego dostanie na 18 stron. On nie będzie miał czasu tego oglądać. Drugie, starajcie się odwołać do tego, co Wam klient wcześniej powiedział. Trzecie, spersonalizować to w miarę możliwości, tak jak możecie pod niego. I czwarte, nasycić to słowami kluczowymi, o których sam Wam wspomniał klient, bo zwróćcie uwagę na to, że on to właśnie chce przeczytać. Bo to jest dla niego ważne, bo on Wam o tym powiedział w trakcie rozmowy, że jeżeli sprzedajesz ubezpieczenia, to zależy mi również, żebym był ubezpieczony za granicą. Zależy mi również, aby moje dzieci, i klient Ci to sam mówi, więc masz słowa kluczowe, które możesz umieścić w propozycji, którą przygotowujesz dla klienta. Ja jestem ciekaw Waszej opinii na temat takiego właśnie konstruowania oferty, czy to ma według Was sens, czy nie, czy na przykład czegoś tu brakuje. Jeżeli Waszym zdaniem czegoś brakuje, to proszę podzielcie się ze mną w komentarzu. Natomiast wiem na pewno jedno, że nie warto właśnie trzymać łapy w gaciach, rozmawiając z klientem i podniecać się czym, czego to my nie mamy, jakie to wszystko nie jest cudowne, jakie to wszystko nie jest piękne, ilu to my nie mamy zadowolonych klientów i nie wiadomo co jeszcze. No i teraz co? Konkurs. Standardowo jak pojawi się komentarz pod tym filmem, to jedna osoba dostanie ode mnie audyt swojej oferty. Ja bardzo chętnie pomogę poskracać i pozmieniać pewne elementy, tak żeby ta propozycja, którą wysyłasz klientowi, była atrakcyjniejsza. Także jeżeli pojawi się 5 komentarzy standardowo, to jedną z osób wybierzemy do audytu oferty, którą wysyła do klienta, będzie mogła sobie wybrać. No i jeżeli pojawi się 5 komentarzy, to lecimy dalej z moimi metodami sprzedaży. Także, a co to będzie, to dowiecie się w kolejnym nagraniu, jeśli będzie 5 komentarzy. Trzymajcie się ciepło, dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia. Cześć!